Znajdujemy się w Niemczech, w Hannoverze, na torze Conti Drom Continentala, który tu jest już od prawie 60 lat, testują tutaj swoje opony. I przejdźmy tutaj właśnie specjalnie dla tego projektu, dla opony Continental UltraContact Next, która ma być następcą opony UltraContact. Została ona stworzona jakby na bazie tej opony z delikatnymi zmianami, ponieważ tutaj w tej oponie znajduje się aż 65% materiałów, czy to z recyklingu, czy też odnawialnych, a więc no jest to jakby opona teraźniejszości, czy też przyszłości powiedzmy. Mamy tutaj mieszankę Yellow Chili, tak samo jak w oponie UltraContact, która jest odpowiedzialna za długie przebiegi i też ogólne tutaj zachowanie też na mokrej nawierzchni, komfort jazdy. Dodatkowo, co Wam pewnie pokażemy na przebitkach albo później, technologia Noise Breakers, gdzie są tam takie jakby coś w stylu falochronów, jakby na tej podstawie zostało to stworzone, że po prostu hałas, który tutaj jakby powietrze, które przechodzi przez oponę, ono się tam w tym miejscu rozbija i opona jest dużo cichsza. Oczywiście jak we wszystkich teraz oponach został wyrównany odcisk tej opony, tak aby zużywała się ona równomiernie. Jest tutaj też takie oznaczenie Contains Recycled Material. Ono będzie w każdej oponie Continentala, w której będą pojawiały się te materiały z odzysku. W oponie zostały jakby zmieniona rzecz, której nie widać gołym okiem, bo została zmieniony karkas i tam budowa wewnętrzna, po to, żeby opona miała jeszcze niższy opór toczenia, była też lżejsza, ale była w miarę sztywna. Tak? Tutaj jeździmy samochodem 450 koni mechanicznych, do tego elektrykiem, nie było czuć żadnych uślizgów, czy to jeżeli chodzi o jazdę na wprost, czy to jeżeli chodzi o zakręty, także opona no, ma takie powiedzmy sportowe zacięcie, daje sobie radę, mimo że nie jest przeznaczona jakby do tego typu jazdy. No i tak, opona, wszystkie te opony Continental Next, UltraContact Next są dedykowane do samochodów elektrycznych, ale jakby mogą być na nie montowane, mogą być montowane do każdego rodzaju samochodów, niezależnie od tego, jaki ma silnik. Robione w rozmiarach od 16 do 20 cali. Oczywiście to się będzie cały czas powiększało wraz z tym, jak będą wypychały tę starszą wersję. Testujemy oponę UltraContact NXT, czyli następcę NXT Next, następną generację opony UltraContact.
Nas w samochodzie Kia EV6 w wersji GT, tu jest ile? 400-500 koni?
Coś koło tego mówił, tak, że tylko coś koło 400 koni.
Ponad 400 koni na oponach teoretycznie do jazdy powiedzmy takiej spokojnej, która ma dawać komfort, wysokie przebiegi i dobre hamowanie na mokrej nawierzchni. No i teraz jest najlepsza ku temu sposobność, żeby to sprawdzić, ponieważ nie dość, że cały dzień pada deszcz, to jeszcze tor jest cały czas nawadniany. Wtedy, kiedy opona tak zaczyna szurać, ona wtedy traci przyczepność. No i przy tym samochodzie z mocą tych właśnie 500 koni czuć takie coś na zakrętach, które są tutaj dosyć ostre, przy prędkości około 80 na godzinę, więc no jest to duża prędkość, więc nie ma się też co dziwić jeszcze przy takim deszczu, ale opony dają pewność jazdy, że można sobie pozwolić tutaj na bardzo dużo. Przy przyspieszaniu również nie mają żadnego zająknięcia, zero jakiegoś uślizgu. No to jeżeli chodzi o tą oponę, to jakby ona została stworzona na podstawie opony UltraContact, także bieżnik został ten sam. Było tam bardzo dużo nacięć, dzięki temu właśnie odprowadzanie wody jest tutaj na dobrym poziomie.
Odprowadzanie wody jest dobre.
Te nacięcia właśnie raz, że jest ich dużo, dwa, że są one jeszcze w technologii 3D, więc tam one się rozszerzają na samym końcu. Do tego tu mamy mieszankę zwaną Yellow Chili, która sprawia, że jest to właśnie swego rodzaju połączenie drogi hamowania na mokrej nawierzchni, krótkiej drogi hamowania na mokrej nawierzchni, wysokich przebiegów, no i też niskich oporów toczenia, więc wydaje mi się, że po prostu całe to połączenie jest tutaj skutkiem tych bardzo dobrych osiągów. Opona cichutka, wręcz jej nie słychać, tutaj też nie wiem, na ile to się spisuje na mokrej nawierzchni, ale jak widać, jak idziemy prosto, w ogóle tej opony nie słychać. Jesteśmy teraz w obiekcie testowym Continentala zwanym AIBA, czyli tutaj testuję po prostu hamowanie w sztucznych warunkach, bez oczywiście angażowania w środowisko, czyli dzieje się tutaj jakby to w pełni wszystko zautomatyzowane. Samochody są rozpędzane elektromagnetycznie, coś na zasadzie rollercoastera po swoich własnych szynach. O moc mniej więcej 1200 koni mechanicznych rozpędzają się do prędkości 120 km na godzinę w około 3 do 5 sekund. No i tutaj jest nawierzchnia, jak widzimy w tej chwili mokra. Może ona być w każdej chwili zamieniona na suchą. Może być to też jakby przeprowadzone w innym miejscu, także to się jakby tutaj środowisko, że tak powiem, może się zmieniać. No i tak, co ważne, testowany jest tutaj każdy rozmiar opon po 8 razy, żeby zrobić z tego średnią. Opony są wcześniej albo rozgrzewane, albo też je testują na zimno w każdej wysokości bieżnika, tak żeby zobaczyć, jak opona będzie zachowywała się w różnych warunkach, zrobić z tego średnią, no i móc po prostu swoje produkty ulepszać. Nie tylko są tutaj testowane opony Continentala, ale wszystkie z ich brandu, czyli tak samo Barumy, Matadory, Uniroyale i tak dalej, i tak dalej, ponieważ tutaj Continental ma pod swoją pieczą bardzo wiele przeróżnych marek. Tutaj mamy takie, powiedzmy, specjalne przyrządy zaprojektowane przez Continentala. Klapeczki, z jedne z bieżnikiem z Sport Contact 7, drugie z zimowej wersji ich opon. No i co, tutaj mamy pokazane, że nie tylko jest to wzór bieżnika, też jest to mieszanka, która, jak widzimy, jest tutaj dużo, dużo twardsza. Ten klapek, jak widzimy, jest tutaj sztywny, drugi się ugina. No i możesz też tutaj sprawdzić przyczepność opony letniej i zimowej na lodzie. Tutaj mamy lód o grubości około 10 cm i spójrzcie, jak tutaj sytuacja wygląda. I zimowa opona, ciężko, letnia, można sobie nią normalnie tutaj jeździć. Także założymy to i sprawdzimy, jak to się ma w rzeczywistości. Tylko się nie przewróć. Widzicie? Tutaj jest, kurde, ciężko ruszyć, a to mogę się ślizgać, także ważne jest, żeby wymieniać oponki.
Symulator dynamicznej jazdy pozwala testować zachowanie prototypowych opon bez konieczności ich fizycznego tworzenia. W 95% pokazuje on rzeczywiste wrażenia z jazdy, to jest m.in. przeciążenia, dźwięk silnika, opon, wiatru, widoczności. Powstaje komputerowy projekt opony i dopiero kiedy opona wirtualnie się sprawdzi, trafia do produkcji i fizycznych testów. Pozwala to zaoszczędzić wiele czasu, pracy oraz surowców w myśl dbania o środowisko. Mieliśmy okazję usłyszeć, jak wielką różnicę w hałasie daje odpowiednia sekwencja bloków opony. Hałas generowany przez opony różni się też w zależności, po jakiej nawierzchni się poruszamy. Dlatego testy pomiaru głośności są więc wykonywane w certyfikowanych i unormowanych stanowiskach. Oczywiście nie da się zrobić identycznych nawierzchni w każdym centrum testowym, więc mogą się one nieznacznie od siebie różnić.
A więc tak, jesteśmy przy oponie, dla której się tutaj znaleźliśmy, czyli w Hannoverze na torze Conti Drom. No i tak, coś więcej o tej oponie. Produkowana od 16 do 20 cali, we wszystkich rozmiarach ta opona będzie miała etykietę 3 razy A, czyli najlepszą z możliwych, za sprawą mieszanki Yellow Chili, czyli tej samej, która była w oponie Ultra Contact. To jest nowa generacja, czyli Next.
Jeżeli chodzi o wzór bieżnika, taki sam jak był w poprzedniej generacji, zostały tutaj po prostu użyte, tak jak tutaj możemy zobaczyć, materiały aż w 65%, czy to z recyklingu, czy też z odnawialnych źródeł, czyli tutaj jakieś mamy tutaj stal z recyklingu, odpowiednio ekologicznie odnawiane materiały, na przykład karkas jest tutaj zrobiony z butelek PET, więc no, jakby widać, w którym kierunku te opony, nowe opony zmierzają. Wszystkie opony UltraContact są z oznaczeniem EV Ready, czyli mogą być używane również w samochodach elektrycznych. I co? Sprawdzaliśmy sobie te opony przed chwilką, dosłownie w porównaniu z oponą Sport Contact 7. Jeździliśmy w ten sam sposób, czyli z tą samą prędkością, mniej więcej takie same dodawanie gazu i faktycznie opona daje raz większy komfort jazdy, jest słychać różnicę w hałasie, który opona generuje, więc jest cichsza, bardziej komfortowa. Do tego ma faktycznie niższy opór toczenia, ponieważ jak sprawdziliśmy, można na tej oponie przejechać około 14% większy zasięg na jednym ładowaniu, większą odległość niż w oponach bardziej sportowych. Więc na pewno tutaj fajny produkt, coś co się zmieniło, jeżeli chodzi o oponę UltraContact. Mamy tutaj tak zwane noise breakery, o których już tutaj wcześniej mówiłem. Mają one za zadanie po prostu rozbić nam falę hałasu, która jest generowana, żeby opona była cichsza. Oprócz tego, coś czego nie widać, mamy tutaj inną konstrukcję. Chodzi tutaj głównie o karkas, oprócz tego, że jest ona właśnie wyprodukowana z innych materiałów. Ma być ona lżejsza, do tego bardziej troszeczkę sztywna dla większej responsywności opony, co jak też sprawdziliśmy, faktycznie opona daje sobie radę nawet samochodem, poprzednio się pomyliłem, nie 450 koni, ale prawie 600 koni mechanicznych, nie było żadnych uślizgów. Tutaj kierowcy, powiedzmy rajdowi, dosłownie 2 sekundy był inny, był gorszy czas na tej oponie, więc daje sobie radę. Wydaje mi się, że wyczerpaliśmy już tematykę związaną z oponami. Dziękuję bardzo Continentalowi za miłe ugoszczenie i za pokazanie nam wszystkich swoich technologii, które faktycznie robią wrażenie, co mogliście zobaczyć w tym odcinku. Czekamy, aż opony UltraContact będą już w większym użytku, tak abyście Wy też mogli faktycznie sprawdzić je na swoich samochodach, przekonać się o tym, jak one są dobre i komfortowe. Na pewno będziecie pod wrażeniem równie, jak my byliśmy podczas dzisiejszych testów.
Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do subskrypcji i do oglądania kolejnych nagrań z naszym udziałem. Do zobaczenia.
Na koniec mieliśmy przyjemność zostać przewiezieni na torze z niemal pionową ścianą w nowym 650-konnym Hyundaiem Ioniqiem 5N z oponami Continental Sport Contact 7. Prędkość 220 km na godzinę na zakręcie niemal wciskała nasze głowy w klatki piersiowe, co było nie lada zaskoczeniem i niezapomnianym przeżyciem.
Ważne jest, żeby wymieniać oponki. <laughs> Ale ja chcesz sobie